Siemano, dzisiaj będę otwierać Big Boxa, Mega Boxa, osiem małych skrzynek i dwa Big Boxy. No to czekajcie. No. Pierwsza box. I jakbyście nie zauważyli, jestem na nowym koncie, bo niechcący tamtego dnia usunąłem Brawla. Otrzygamy. Imię. I z- zainstalowałem imię akurat na to konto. Na konto taty, o. Gemy!
Jeden kilogram pomidorów, czysty skład, bez skrobki.
Nie.
Mhm. Dlatego jest naturalnie gęsty. Taki ketchup to ja kupuję. Ketchup winiary.
Niech trzy razy podskoczy. Raz. Dwa. Nic. Poczekajcie chwilę.
Od wtorku do piątku o dwudziestej w siódemce.
Czekajcie.
Myślałem, że przyciągam wszystko.
Okej, znowu jestem. Teraz zaczynamy. O, czekajcie, odblokuję. I box. Ej, ale tego dużo było. Big Box jest, to zakrywam jedynkę, wy będziecie widzieć. dziewięćdziesiąt trzy monet. dziesięć do Broka. dwanaście do Nity i... Nie, czternaście do Bo. O kurde, czterysta podwajacza? What? Z Big Boxa ostatnio upgrade'y chyba robili. O. A na tamtym koncie miałem Gina tego. Ale nie. Big Box, ja się znowu zakrywam. <clears throat> Nie widzę. Czekajcie, widzę lekko czerwone. O, czekaj. trzydzieści dziewięć. dwadzieścia osiem Poco. trzydzieści Rosa. Tylko dwa. No te, te big boxy zwykle są oszukane. I mega boxy. Kurde, niech trzy razy podskoczy. Raz. Dwa. Trzy. Nie wiem, co jest, tak zakrywam. dziewięć Leon. siedemnaście Poco. dwadzieścia do Rico. dwadzieścia dziewięć do Colta. Oh my god! Patrz! Z Megaboxa!
Tobie?
Tak. Yeah! A ja nie patrzyłem.
A, a jaką miałeś?
Szóstkę! I Jackie, Jackie, jest Jackie.
Zara? Miałeś osiemdziesiąt gemów?
Nie. Za Star Pointsy. Jest! I mam prawie dwa tysiące monet. O matko, ale fajnie, ty. A ostatnio Rico dropnąłem.
Strażnicy, mam ekscytujące wieści.
No.
O, niech zgadnę!
Jej.
Przyjechała Syn Judy jest goła jak święty turecki napalona.
Okej, jestem już... Przycisk i... O matko. Okej, to nara.